Czy możesz nam powiedzieć, y, kim jest twój partner? Czy to prawda, że wy byliście już wcześniej ra- razem, że to jest taka kolejna odsłona tego związku?
Tak, byliśmy wcześniej razem. Nie chcę mówić, kim jest mój partner, ponieważ nie jest to osoba, która jest związana z show biznesem, więc myślę, że nie do końca by sobie życzyła, żebym opowiadała, czym się zajmuje, co robi i tak dalej na co dzień. W każdym razie jest bardzo troskliwy, kochany i cieszę się, że wróciliśmy do siebie.
No ale powiedz, ile ra- lat byliście lat, czy miesięcy, ile byliście razem wcześniej?
O lat, dobrze powiedziałaś, kilka dobrych lat, także...
A,
Szkoda, że po tych latach odeszliśmy od siebie, ale może z drugiej strony tak musiało być, żebyśmy wrócili do siebie.
A powiedz, a jak twoje relacje teraz z Jackiem Borkowskim?
No ja z Jackiem nie mam w ogóle kontaktu. Jacek uciął ze mną kontakt. Jest mi trochę przykro, bo myślałam, że zostaniemy dobrymi znajomymi. Może ciężko tutaj mówić o przyjaźni, ale no,
Tak się stało.
kompletnie się odciął.
Słuchaj, w internecie największe emocje budzi to, że ty jeszcze w grudniu y, byłaś z Jackiem i potem wyjechałaś od razu na te świetne, egzotyczne wakacje z nowym e, partnerem. Myślisz, y, że to jest przesada, że ludzie uzurpują sobie prawo do decydowania o tym, kiedy ty powinnaś, kiedy jest dobry czas na to, żebyś ty rozpoczęła nowy związek? Mm, Trochę chcą decydować, y, jakie ty powinnaś podejmować y, decyzje, trochę wiesz, wpływać na ciebie.
Nie no, to jest w ogóle jakiś absurd, o czym my teraz rozmawiamy, bo każdy jest dorosły, ja jestem dorosła, mój partner obecny jest dorosły, Jacek jest dorosły i osoby, które komentują, wydawałoby się, że też są dorosłe, więc myślę, że to nie wiemy, kiedy przyjdzie miłość, kiedy się zakochamy, kiedy będziemy chcieli z kimś spędzić czas i myślę, że każda ta z tych osób, która komentuje, która teraz ogląda nasz wywiad, dokładnie ma tak samo w życiu.
Tak. Tak, z pewnością. Powiedz, myślisz, że może być trochę tak, że ten e, związek z Jackiem Borkowskim pozwolił ci zrozumieć, że jednak e, twój mężczyzna to jest ktoś inny, to jest właśnie ten obecny partner.
Wiesz co, to jest tak, że zawsze przerwa, jeżeli nie jesteśmy jakiś czas z kimś w związku, nas czegoś uczy. Zaczynamy analizować różne rzeczy, co było dobre, co było złe. No i jeżeli w pewnym momencie okazuje się, że e, te plusy przeważają nad minusami, no to, to myślę, chcemy, chcemy z tą osobą być, więc tutaj e, czy, nie myślę, że nie wiązałabym tego z Jackiem akurat.
Sprawa jest jasna.